5 grudnia 1975 roku w dawnej Kubance zorganizowano pierwszą w Piotrkowie wystawę plastyczną. Tak powstało Biuro Wystaw Artystycznych, które obecnie funkcjonuje pod nazwą Ośrodek Działań Artystycznych. W miniony piątek galeria świętowała jubileusz 35-lecia.
W latach 70. środowisko artystów skupiało się głównie w Łodzi. W województwie brakowało takich miejsc jak łódzkie Biuro Wystaw, wspomina pierwsza dyrektorka piotrkowskiego BWA Henryka Flakiewicz. Na wzór łódzkiego Biura Wystaw powstało to piotrkowskie. Początki nie były jednak łatwe.
W bardzo trudnych warunkach, ponieważ nie było wody jeszcze, był tylko prąd, piece akumulacyjne, środki skromniuteńkie, bo wtedy jeszcze był Fundusz Rozwoju Kultury. Także nie da się porównać tej galerii, która jest w tej chwili, z tamtymi początkami 35 lat temu.
Z nostalgią te pierwsze chwile wspominają piotrkowscy artyści, którzy swoje prace prezentowali we wnętrzach powstającego wówczas BWA.
Jak początki malarstwa, zapach farby, prace związane z tworzeniem blejtramów, obciąganie płótnem, gruntowanie. Bardzo to są takie miłe wspomnienia.
Dziś BWA nosi nazwę Ośrodka Działań Artystycznych. Mieści się w dwóch budynkach przy ulicy Dąbrowskiego i Sieradzkiej. Jak mówi dyrektor, ośrodek jest kontynuacją tego, co zapoczątkowano w latach 70.
Codziennie prawie. A my z jednej strony chcemy kontynuować to, co działo się przez tyle lat, ale równocześnie pokazywać również te wszystkie nowe tendencje, które w sztuce się dzieją. Może nie na tych największych artystów, bo nie mamy na to pieniędzy, ale sztukę młodą, żywą, tą, która reaguje, która jest najbardziej plastyczna, która jest najbardziej dominująca. Taką sztukę to również chcemy pokazywać.
35 lat sztuki i 35 obrazów zdobiło wnętrze galerii przy ulicy Sieradzkiej w miniony piątek, gdzie zorganizowano jubileuszową wystawę. Wybrano prace takich artystów, którzy na stałe zapisali się w historii ośrodka. Pośród nich znalazły się i te, które pokazywano na pierwszych wystawach organizowanych ponad 30 lat temu.
Jest on w katalogu z pierwszej wystawy i stąd moja pewność, że on na pewno wisiał wtedy jeszcze w Kubance w tym pierwszym roku działalności BWA. Również pani Małgosi Gletkier, ten obraz, który jest obok, też jest z jednej z pierwszych wystaw. Obraz, który przywiózł pan Korczak-Ziółkowski, ten abstrakcyjnie z 77 roku i rysunek, który jest pokazywany, to są też dwa pierwsze lata działalności galerii.
Zaczynano od jednej wystawy w miesiącu, dziś jest ich kilka, a ośrodek działań artystycznych ma wielu przyjaciół, nie tylko wśród lokalnych artystów, którzy właśnie tu pokazywali swoje dzieła. Na jubileuszu pojawili się również przyjaciele galerii. Nie zabrakło wspomnień w gronie tych, którzy zaczynali tworzyć sztukę w Piotrkowie.
Na koniec mamy jeszcze komunikat. Osoby, które w minioną sobotę około godziny 10:30 podróżowały busem jadącym z osiedla Wierzeje w kierunku Piomy i były świadkami wypadku, do jakiego doszło podczas gwałtownego hamowania, w wyniku którego poszkodowana została jedna z pasażerek, proszeni są o kontakt z Komendą Miejską Policji w Piotrkowie. W dzisiejszym wydaniu Informacji Piotrkowskich to wszystko. Już za chwilę program Piotrków Trybunalski, Nasze Miasto, Nasze Sprawy. Ja dziękuję za uwagę, życzę miłego, spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.
80-letnią kobietę w domu okrada dwoje młodych mężczyzn, którzy do mieszkania zostali wpuszczeni pod pretekstem wymiany rur, które, jak mówili, zleciła im spółdzielnia. 68-letni mężczyzna traci rentę po wizycie dwóch kobiet oferujących w promocyjnej cenie sprzęt kuchenny. 20 tysięcy złotych ginie z domu 72-letniej kobiety po wizycie akwizytorów proponujących wymianę drzwi. O podobnych historiach media donoszą niemal codziennie. W Piotrkowie też coraz częściej dochodzi do takich kradzieży. W ostatnim czasie policja odnotowała dwa takie przypadki.
5 stycznia około południa do mieszkania 77-letniej piotrkowianki na osiedlu Wyzwolenia przyszły dwie młode kobiety i zaproponowały sprzedaż jajek i makaronu. Starsza pani, chcąc okazjonalnie dokonać zakupów, wpuściła kobiety do domu, weszła z nimi do kuchni i w czasie rozmowy z jedną z kobiet, druga, wykorzystując nieuwagę starszej pani, w tym czasie plądrowała mieszkanie i z szuflady w segmencie w jednym z pokoi zabrała kilkadziesiąt tysięcy złotych. Po czym kobieta wróciła do kuchni i z koleżanką, po tym jak starsza pani zrezygnowała z zakupu proponowanych jej produktów, kobiety zostawiły jej kilka jajek, nie chciały za to żadnych pieniędzy i wyszły z mieszkania. Kiedy pani mieszkanka tego mieszkania zwróciła po zamknięciu drzwi, zorientowała się, że W pokojach panuje nieporządek. Z jednej z szuflad zniknęły pieniądze, jak również znajdująca się w tym pomieszczeniu walizka z zawartością nowej pościeli i ręczników. W ciągu roku jest kilka takich zgłoszeń. Ostatnie z takich zgłoszeń było 15 grudnia, gdzie właśnie dwóch mężczyzn pod pretekstem wymiany rur podających się za pracowników administracji weszli również do mieszkania starszej kobiety. No i również jeden odwracał uwagę tej osoby, a drugi plądrował mieszkanie i również skradł pieniądze.
Działanie złodziei jest proste. Pierwsze to wzbudzić zaufanie i wejść do mieszkania. Potem jedna z osób odwraca uwagę, wtedy druga z nich plądruje pokoje. Mimo że policja ostrzega, by nie ufać domokrążcom, przypadki kradzieży w domach nie należą do rzadkości.
Takich przypadków na terenie miasta w ciągu roku zdarza się kilka i wielokrotnie apelujemy do tych starszych osób, żeby uważały, nie wpuszczały nieznajomych do mieszkania. Pomimo tego starsze osoby jednak gdzieś ich czujność cały czas jest zachwiana i są na tyle ufne, że wpuszczają te osoby do mieszkania.
Najczęściej ofiarami tak działających złodziei padają osoby starsze. Te przed zbytnim zaufaniem do obcych przestrzega policja oraz członkowie ich rodzin.
Nie dopuszczam do tego po prostu. Nie zapraszam ani po prostu nie pozwalam wejść do domu. Przez wziernik oglądam i nie wpuszczam obcej osoby do domu.
Nie ma pani zaufania.
Dzieci mi zapowiedziały i nie wolno. A że sama jestem, to muszę przestrzegać.
Obcym nie. W ogóle.
Strach?
Jak nie znam, to nie otwieram.
No jeżeli ja nie wpuszczę obcego, to nikt mi nie ukradnie. U mnie, bo ja mieszkam w kamienicy prywatnej, każdy ma swój sygnał.
Złodziejskie sposoby, by dostać się do mieszkania, są coraz bardziej zuchwałe. Pamiętajmy, zasada ograniczonego zaufania może uratować nasz majątek.
Policja ponownie apeluje do wszystkich osób starszych i szczególnie mieszkających samotnie, aby nie wpuszczały do domu nieznajome osoby, jak również osoby podające się za pracowników administracji czy innych instytucji, które pod różnymi pretekstami chcą się dostać do mieszkań. Wszystkie te starsze osoby powinny być bardzo czujne i w każdym przypadku, który budzi ich niepokój, natychmiast informować policję.
Wizyta podejrzanego instalatora, przedstawiciela instytucji, akwizytora czy pracownika spółdzielni bądź inkasenta. Wszystkie nietypowe i wzbudzające podejrzenia sytuacje należy zgłaszać na komisariat policji lub dyżurnemu pod numerem telefonu 997.
Blisko 2 km sieci kanalizacyjnej i ponad 2,5 km sieci wodociągowej, do tego modernizacja 150-metrowego odcinka sieci ogólnospławnej. To efekt pracy wykonanych w tym roku w ramach projektu Modernizacja i rozbudowa oczyszczalni ścieków w Piotrkowie Trybunalskim. Ku końcowi mają się również prace nad przygotowaniem dokumentacji umożliwiającej rozpoczęcie modernizacji stacji uzdatniania wody w Szczekanicy.
Mamy uzyskać projekt budowlany dla modernizacji oczyszczalni ścieków i na jego podstawie będziemy mogli wyłonić wykonawcę już robót budowlanych i myślę, że rozpoczną się pierwsze prace. Na pewno uruchomimy na początku roku, myślę, że do końca pierwszego kwartału uruchomimy przetarg na wykonawcę projektu i wykonawcę robót budowlanych na modernizację stacji uzdatniania wody.
Modernizacja i rozbudowa oczyszczalni ścieków w Piotrkowie to największy projekt w historii miasta. Na jego realizację pozyskano 160 milionów złotych unijnej dotacji. Nowa oczyszczalnia, sieci kanalizacyjne i deszczowe oraz ujęcie wody będzie kosztowało 226 milionów złotych, z czego 70% stanowi unijna dotacja. Ponad 5% kwoty to pieniądze z budżetu miasta. Pozostałe 24% uzupełniła pożyczka z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Koszty projektu mogą ulec zmniejszeniu. Udało się wypracować duże oszczędności.
Tak, udało się zaoszczędzić. Jak mówiłem w czasie prezentacji, to jest to kwota około 10 milionów złotych. W tej chwili rozstrzygamy przetarg na renowację i tam też widać oszczędności. No nie mogę powiedzieć, jaka kwota, ponieważ przetarg jest jeszcze nierozstrzygnięty, w związku z tym na razie nie można mówić konkretnie, ale również tam są i to duże oszczędności, które no, powodują, że można optymistycznie spojrzeć na losy tego projektu.
Zrealizowanie projektu Modernizacja i rozbudowa miejskiej oczyszczalni ścieków uchroni miasto przed karami za zbyt duże stężenie azotu i fosforu w odprowadzanych ściekach. Dzięki nowej oczyszczalni ścieki będą spełniać unijne normy czystości.